No, ja to się zastanawiałem, że tutaj jak, żeby, żeby przestać pić, to, to ja musiałem coś znaleźć w zamian za to, nie? Że za, za ten czas, który poświęcałem piciu, a to no, było wcale nie mało, bo to tak naprawdę cały dzień mi schodziło na piciu. E, ale najbardziej to lubiłem sobie spokojnie usiąść i z kimś, kto nie za dużo gadał, po prostu wypić, no nie? I teraz, i teraz co tutaj za to, za to wstawić, no nie? E, no i kiedyś jak, jak byłem młodszy, to tam coś znajdowałem, tam zarabianie pieniędzy, podrywanie dziewczyn, e, jakieś siłownie, występy, tam wiele, wiele takich różnych, jak to się mówi, fajnych zajęć, nie? Ale teraz ja mam sześćdziesiąt sześć lat i, i prawie wszystkie z tych, z tych zajęć już mnie w ogóle nie, nie rajcują, nie? Bo, bo mam jakieś tam wartości, coś tam do mnie w życiu doszło, coś mam i, i nie chciałbym tego stracić. No i teraz co, co tu znaleźć zamiast tego picia, nie? I, i okazało się, że anonimowi alkoholicy proponują mi bardzo konkretną rzecz, mianowicie, żeby sensem mojego życia stała się trzeźwość i zadowolenie z niej. A celem jest po prostu nie napicie się. Nie? I okazuje się, że no to jest cel, który nie jest wcale taki prosty, bo nie pić, przestać pić jest bardzo łatwo, nie? Ale nie napić się znowu, uuu, to już okazuje się, że trzeba jakieś tam e, albo bardzo dostać w dupę, żeby się tak wystraszyć, albo coś zacząć robić. Bo mnie po wielu latach okazało się, że moim problemem nie jest alkohol. Bo ja nie piję już parę lat, a okazuje się, że ja nieraz nie potrafię ze sobą wytrzymać. Z nikim nie potrafię wytrzymać. Wszystko mnie denerwuje, nie?
No i tak było po prostu, jak nie piłem te piętnaście lat, to nie po prostu byłem młody, silny, brutalny i ludzie się tak naprawdę łącznie z moją rodziną bali mi powiedzieć, że, że się mnie boją. Nie? Jedna, jedna z terapeutek bardzo znanych mi powiedziała, mówi, Wiesiek, ciebie w klubie się wszyscy boją. Ja mówię, to niech mi to powiedzą, a nie tam jakieś po bokach gdzieś szepty, tak? Niech przyjdzie i powie. Okazuje się, że, że się bali. I ja, ja dopiero po paru latach, po, po wielu, wielu latach do, doszło do mnie, że no, byłem facetem niezbyt ciekawym, nie? Tak jak wczoraj zobaczyłem jednego gościa, jak zareagował, tak jak mam paru kolegów, no to ja, to ja nieraz, wierzcie mi, jestem pełen strachu, nie? Jak, jak widzę, jak oni reagują, to ja mówię, to jak, to jak ludzie reagowali, <laughs> musieli reagować na mnie, nie? I, no i trzeba było e, zacząć coś robić, bo okazuje się, że ja mam takie wady, że nie dość, że ludzie nie mogą ze, ze mną żyć, to ja sam ze sobą nie mogę wytrzymać. Ja sam ze sobą nie potrafię. Nie? A kiedyś zamiast tutaj dojechałem, to musiałem parę jobów tutaj wysłać, przechrzcić. A sam rewelacyjnie nie jeżdżę, nie? Wchodziłem na meeting, to ten mnie denerwował od razu, jak tego zobaczyłem, to mnie krew zalewała, tego, tamtego, tego. Bo od razu urazy, uprzedzenia. No chory łeb, no nie? Ludzie siedzą, nic nie winni, a ja już wściekły, nie? Kiedyś nawet tak jak tutaj koleżanka wyszła, to bym to, bym to musiał skomentować zaraz. Bo ona czekała, aż ja wejdę i dopiero weszła. <clears throat> Wszystko wiedziałem, byłem najmądrzejszy, najwspanialszy. No i okazało się, że co? Tak jak teraz. Nie piję i co w zamian? I co w zamian? Co, znowu urazy, zawiście, zazdrości, walki. Właśnie walki, ja, ja, ja walczyłem. A ten program mi mówi jedno, to cała Wielka Księga to jest sens tego, że przestaliśmy walczyć z kimkolwiek i czymkolwiek. Nie? <clears throat> A ja pierwsze co robię, jak mi sąsiad któryś mi nie powie dzień dobry, no to już bym go tam walił. A to okazuje się, już nie mogę, bo już to są młodzi ludzie. <clears throat> I ja nie mogę w ten sposób rozwiązywać swoich problemów charakterologicznych i <laughs> emocjonalnych. <clears throat> Chociaż tam jeszcze się mnie boją, nie? Ale to, to jest bardzo cienki, cienki lód, po którym stąpam. Nie? Kiedyś mogę dostać w trąbę i nie będę wiedział, się osmarczę i, i co? I będę płakał w rogu. No. Także y, teraz y, właśnie y, doszliśmy z kumplem do takiego czegoś, że naszym celem i sensem naszego życia jest nie picie. I ja muszę zrobić wszystko, a wszystko to jest wszystko, żeby dziś się nie napić. Nie? I to jest tak jak wczoraj. Byłem na, na placu Wilsona i jechało czterech takich śniadych z takimi brodami. I ja mówię, no jak miał teraz drugą brychę, to mi ich zajechał ze swoimi kumplami. Ale mówię, o co mnie denerwuje? A no denerwuje mnie zawiść i zazdrość, że ja już nie mam tych moich kumpli, że ja już też tak nie wyglądam, że ja nie mam B M W z odkrytym dachem sześciolitrowego, nie? Bo mnie nie stać nawet na takie autko. I że tak naprawdę oni zaczynają rozdawać tutaj karty, bo ich wpuściliśmy, nie? I nic nie mogę zmienić. I co? I mogę stać i tylko pomachać im tam. I, i, i dobrze by było, żeby się nie zatrzymali i żeby <laughs> nie podeszli, nie? Bo tak naprawdę nie noszę już nic ze sobą, bo przestałem walczyć po prostu, nie? Także okazuje się, że ten, żeby i, i słuchajcie, i jak sobie pomyślałem, doszło do mnie, zrobiłem sobie ten obrachunek sumienia, jakiś teraz jest ten czwarty krok akurat, ten moralny obrachunek, że mój egoizm, nieuczciwość, czyli zawiść, zazdrość, uraza i lęk. Poczułem lęk, no bo to czterech koni yy, absolutnie bym sobie nie dał rady, nawet uciekając, bo młodsi, sprawniejsi. Yy, I jak zrobiłem obrachunek moralny, to mnie to puściło. Mówię, dobra, no takie czasy, no. Czarni będą rządzić, tak? Im na to pozwolili. Yy, nie no, krew mnie teraz łapie, bo to, to taka, taka, taka demonstracja, takie szpanerstwo, nie? Za moich czasów to było nie do pomyślenia po prostu, nie?
I ten, to jest tak jak ja pamiętam, pojechałem na polskich blachach, pojechałem do Berlina Zachodniego i tam Szwaby zaczęły za mną jechać i, i, i tam trąbić, nie? Że z Polski przyjechał. W latach osiemdziesiątych pamiętam. Nie? No, no i ten, i, i dzisiaj to, między innymi te wszystko, żeby się nie napić, to jest to, że przyszedłem tutaj. Przyszedłem tutaj zobaczyć takich samych jak ja, którzy też mają ten jeden cel, dzisiaj nie pić i, i zrobić wszystko. Ja kiedyś, słuchajcie, przychodziłem na mityngi naprawdę nie tylko po to, żeby nie pić. Przychodziłem w różnych celach, nie? A dzisiaj dzwonię bezinteresownie do, do dwóch alkoholików, nie? Tylko się zapytać, jak się czują, albo żeby się pomodlić za nich, albo coś, nie? I żeby pomóc komuś. A kiedyś pomóc, ale za co? Za co mam ci pomóc? Teraz zupełnie inny świat, inne te, ale pomimo tego, że mam te cele, mam te wartości, to, to nieraz zapominam, nie? Wejdzie we mnie uraza i, i dlatego to nie jest takie proste, nie? Chciałbym być taki jak Dalaj Lama, czy tam Franciszek, tam nie wiem, który tam jest pierwszy, ale powiem wam, że nawet oni, no Franciszek tam piznął kogoś, Dalaj Lama też komuś dał w łeb. <clears throat> Także wiem, że muszę żyć do końca życia z tym, jaki naprawdę jestem, nie? Że nie urodziłem się, jak to się mówi, tym barankiem, tylko niestety urodziłem się lwem, wilkiem, nie? I to mnie, to mnie rajcowało i po prostu nawet jak teraz, jak jestem stary, zramoniały yy, i yy, bez siły, to jednak ten charakter został, nie? A charakter jest po prostu, no, <clears throat> nie wiem, czy to można zmienić, nie? Czy, czy, nie wiem. Tak jak kiedyś Woron powiedział, że z, z kiszonego ogórka nie zrobisz świeżego, czyli z tego, to jest raz został alkoholikiem, to zostanie nim do końca życia. Tak jak, jak ja, jak miałem taką przeszłość, jaką miałem, <coughs> mogę, mogę się powstrzymywać, ale czy, <laughs> czy, czy wewnątrz ja będę spokojny, tego nie wiem. Bardzo dziękuję, że mogłem się wypowiedzieć.